Cześć, witajcie, z tej strony RedTeam74. Witam was w drugim odcinku serii Minecraft's Life. Dziś zajmiemy się budową domku. Projekt domku jest lekko, no może nie lekko, w całości, bo nie miałem swojego pomysłu podpatrzony. I tak, zaczniemy budowę. Tak, tutaj zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jak widzicie, zacząłem już trochę budowę. Tak, dalej. Kurczę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, teraz. Na 13 na długość. Raz. I wypełniamy to wszystko glowstone'em. Dalej. Raz. Taki narożnik robimy, również na 3. I tutaj znowu, tym razem na 12. Tak, tu jest moja piwnica. Zbudowałem ją i zamurowałem wszystko dirtem, aby móc zrobić domek, ale wejście jest o tutaj. Tak, pokażę wam moją piwnicę. Tak właśnie wygląda. Tutaj te drzwi jeszcze na razie donikąd nie prowadzą. Tam zrobię sobie warsztat. I tutaj mamy skrzyneczki właśnie w ten sposób. Mamy wszystko. Mamy ramki na przedmiot i w skrzyneczkach wszystko. Tak, teraz wracamy do budowy domku. Tak, na 12 i wypełniamy to wszystko glowstone'em. Dalej i tu budujemy na... Kończymy to murkiem na 3. Będzie nasze zakończenie. Tak, teraz... Aha, tutaj już dałem, dobrze. Z tej strony robimy to samo. Czyli tyle, że tym razem na 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Kończymy w ten sam sposób.
Tutaj dajemy glowstone'a i dwa razy zieleninkę. Z tej strony tak samo. I wszystko kończymy półpłytką kamienną. Tak, i tak właśnie mamy ogrodzenie. Tutaj jeszcze duża, wysoka trawa przed ogrodzeniem dajemy. Z jednej i z drugiej strony. O. Proszę bardzo. I tak, moi drodzy, to by było na tyle. W następnym odcinku będziecie mogli zobaczyć efekt pracy, powstanie już cały domek. Będzie wejście do piwnicy, już zrobione normalnie. I na razie nie mam pomysłu na następny odcinek, tak więc to będzie niespodzianka, co będzie w następnym odcinku. A dziś żegnam się z wami i do zobaczenia. A tak, jeszcze małe info, gdyż w poprzednim odcinku, w moim pierwszym odcinku mówiłem, że odcinki z tej serii będą wychodzić co 2 tygodnie, jednak zmieniłem zdanie i jeśli się uda, to będzie co tydzień, tak jak ten odcinek. I tak jak miało być, tak koło 19, maksymalnie do 21 w tych godzinach pojawi się nowy odcinek. A dziś żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.